Połowa lipca w Paryżu francuska policja i żandarmeria likwidują jedne z ostatnich obozów, gdzie pod namiotami mieszkało ponad 400 bezdomnych uchodźców, głównie z Afganistanu, Czadu i Sudanu. Ci, którzy wyrażą na to zgodę, są wsadzani do autokarów i wywożeni za miasto do specjalnie przygotowanych miejsc tymczasowego zakwaterowania. Tam zostaną maksymalnie 30 dni do czasu ewaluacji ich sytuacji administracyjnej i ewentualnej propozycji nowego kwaterunku. Natychmiast po ewakuacji ostatnich migrantów zacierane są wszelkie ślady istnienia obozu. Namioty, pościel i inne przedmioty są niszczone i wyrzucane. Teren jest czyszczony, a w jego miejsce stawiane są często betonowe bloki bądź kamienie, tak by skutecznie uniemożliwić bezdomnym ponowne rozbicie obozu.
23 lipca jestem dokładnie w tym samym miejscu, które widzieliście na zdjęciach. Minął tydzień od rozebrania obozu i jak widzicie, namioty i bezdomni zniknęli, ale o dziwo nie zamontowano tutaj jeszcze bloków betonowych.
W Paryżu takie sceny mają miejsce praktycznie co tydzień. Od początku roku do końca maja zlikwidowano aż 26 podobnych obozów, czyli prawie tyle co przez cały rok 2022. Przez ostatnie półtora roku eksmitowano w ten sposób ponad 12,5 tysiąca bezdomnych. To prawie 40% więcej niż w latach 2021-22. Bezdomni, wśród nich zarówno Francuzi, jak i obcokrajowcy, są przepędzani z miejsc zawodów olimpijskich, z tras ceremonii otwarcia czy sztafety znicza olimpijskiego.
Francuskie władze odpowiedzialne za zagwarantowanie doraźnego zakwaterowania osobom bezdomnym są oskarżane o wykorzystywanie igrzysk do przeprowadzenia społecznej czystki w Paryżu. Prokuratura tłumaczy, że chodzi jedynie o zapewnienie schronienia dla osób żyjących na ulicy. Trudno się jednak oprzeć wrażeniu, że w Paryżu bezdomni nie są mile widziani podczas igrzysk. Wydaje się, że władzom zależy bardziej na ekspresowym oczyszczeniu miasta z jej niechcianych lokatorów niż na zaoferowaniu im godnego zakwaterowania. Trzeba przecież zadbać o ładny, pocztówkowy wizerunek Paryża bez migrantów i bezdomnych, który będzie podziwiany przez miliony turystów oraz miliardy kibiców przed telewizorami.
O problemie od prawie roku alarmuje kolektyw Druga Strona Medalu. Zrzesza on ponad 100 stowarzyszeń i organizacji pomocy migrantom oraz bezdomnym. Kolektyw dało sobie znać, organizując widowiskowe akcje protestacyjne, m.in. przed siedzibą Komitetu Organizacji Igrzysk czy Bazyliką Sacré-Cœur. W maju przedstawiciele drugiej strony medalu obrali za cel Ministerstwo Spraw Wewnętrznych koordynujące masowe eksmisje bezdomnych.
Le revers, la médaille. Le revers, la médaille. Quand je dis Darmanin, vous dites à demain. Darmanin, à demain. Darmanin, à demain.
Les expulsions de campements, de squats, de bidonvilles, tout ce nettoyage social qui a lieu depuis un an pour dégager les éléments indésirables de la région Île-de-France, c'est le ministère de l'Intérieur qui est en charge et il ne nous répond pas. Donc on demande toujours bien gentiment, ce soir on a décidé d'être un peu moins gentil et de venir. On a glissé une lettre à l'intérieur du ministère, on a projeté sur leur banderole, on a craqué nos fumis et on espère qu'on va être reçu dans les prochains jours. Globalement, ce qu'on dénonce, c'est déjà le silence lourd de ce ministère. En fait, c'est la vie des gens qui est derrière. Quand ils font ces évacuations répétées, quand ils font partir les gens dans d'autres régions sans de réelles solutions, c'est des parcours de soins, c'est des parcours de vie qui se retrouvent encore fracassés, alors que nous, on a un public à la rue qui est polytraumatisé, qui a des parcours d'exil qui sont traumatogènes, et on aimerait que ces gens ils soient pris en charge. On pense que la fête, les JO, ça peut pas être une belle fête s'il y a, comme actuellement, 4000 personnes à la rue qui sont juste chassées par les forces de l'ordre. On veut 20 000 places d'hébergement d'urgence, dont 7 000 en Île-de-France. On veut un centre de premier accueil pour les personnes étrangères qui arriveront même pendant les Jeux parce qu'ils fuient des guerres et qu'ils arriveront à Paris dans leur parcours migratoire. On veut être consulté en fait, on veut un vrai plan de prise en charge.
Francuskie MSW do dziś odmawia spotkania z przedstawicielami kolektywu, ale ci nie składają broni, tym bardziej, że bezdomnych w Paryżu przybywa. Pod koniec stycznia w ciągu zaledwie jednej nocy doliczono się ich prawie 3,5 tysiąca. Władze zapewniają co prawda około 120 tysięcy miejsc doraźnego zakwaterowania w całym regionie paryskim, ale to nie wystarcza. Rząd postanowił zatem odciążyć Paryż, wywożąc dobrowolnie bezdomnych do innych regionów Francji. Tam, w ośrodkach recepcyjnych, są przyjmowani na maksymalnie 3 tygodnie, ale po upływie tego czasu ponad połowa z nich ląduje ponownie na ulicy, nie uzyskując żadnych rozwiązań zastępczych.
Z czasem coraz więcej bezdomnych zaczęło odmawiać wyjazdu z Paryża i ciężko im się dziwić. Żyjąc tu od miesięcy bądź lat, wielu z nich udało się stworzyć namiastkę życia społecznego, a nawet znaleźć pracę. Zresztą we Francji co czwarty bezdomny posiada zatrudnienie.
Lecz pozostanie w Paryżu wiąże się teraz dla wielu bezdomnych z permanentną grą w kotka i myszkę z policją. Eric został bez dachu nad głową na skutek rodzinnego dramatu. 8 lat temu stracił żonę i dziecko przy porodzie. Od tego czasu Eric żebrze pod jednym z paryskich dworców. Mimo że jest tutaj stałym bywalcem i wszyscy go znają, musi coraz bardziej uważać na policję.
Eric, bonjour.
Bonjour.
Depuis plusieurs mois, on parle de nettoyage social dans Paris à l'approche des Jeux Olympiques. Vous, vous êtes une personne qui vit à la rue, au quotidien, vous dormez justement comme ça à la Belle Étoile. Est-ce que vous, vous avez aussi remarqué ça, ce fameux nettoyage social dans Paris?
Oui, au départ, on ne s'en rendait pas compte, mais avant de pouvoir nous expulser ou quoi que ce soit, ils ont commencé à fermer beaucoup d'associations. Voilà. C'est beaucoup de choses qu'ils ont interdites. On a la péniche des Restos du Cœur qui accueille des sans-abri le soir. Malheureusement, là où qu'on est au jour d'aujourd'hui, dans le coin où qu'on est, on a aussi une péniche qui est en face, qui héberge des gens Des gens malades mentales qui sont aussi à la rue et qui, pour les Jeux Olympiques, n'ont pas le droit d'ouvrir, c'est-à-dire sont obligatoirement fermés. Voilà. C'est les personnes qui seront encore en plus dehors au jour d'aujourd'hui. Et depuis quelques mois exactement, oui, des bus passaient sur Paris pour proposer un hébergement, un relogement de quelques jours dans une autre province pendant les Jeux Olympiques. Mais au jour d'aujourd'hui, ça a vraiment monté le ton parce qu'ils ont ordre de la préfecture de nous expulser de force.
Vous avez le choix de dire non, comment ça se passe?
Avant, on avait le choix. Aujourd'hui, on n'a plus trop le choix. Mais bon, le problème, c'est qu'on nous emmène dans une ville où la ville où qu'on nous emmène, le maire en a marre. Et eux aussi prennent le modèle de Paris, ils expulsent. On est devenus des pions.
Alors on ne vous a pas expulsé jusqu'à présent?
Pour l'instant, non.
Et comment vous avez fait pour éviter d'être...
Alors moi, on me connaît. Après, avant, je restais toute une journée à ma place. Je ne peux plus le faire non plus, parce que je ne peux pas connaître tous les policiers. Voilà. <clears throat> Je préfère bouger et exprès, jouer le touriste. On est obligé. Après, pas trop traîner sur la gare, parce qu'on me connaît très bien. Alors, je vais me promener. Je vais à la place d'Italie, dans les centres commerciaux. Voilà.
Parce que dites-nous, j'imagine que ça doit être très difficile pour une personne qui vit à la rue d'être expulsée dans une autre ville alors qu'elle a ses attaches en fait, c'est ça?
Ben, bien sûr, on fait de très belles rencontres hein, dans la rue. C'est pas automatiquement pour la pièce ou quoi que ce soit, mais un bonjour, un sourire, c'est très important pour nous. Ça montre qu'on existe. Ils sont en train de casser ce lien-là qu'on a, nous, avec ces personnes. On a la chance d'essayer de vivre un peu grâce à eux. Voilà, si on nous change de ville, ben, on recommence tout à zéro en vrai, parce qu'on ne connaît personne.
Quel est votre sentiment par rapport à cette politique des autorités voilà, d'écarter les SDF de Paris?
Alors, je pense qu'on devrait changer les signes de la France. La liberté, l'égalité, la fraternité. Je pense qu'elle n'existe plus depuis très longtemps maintenant. Voilà. Quand on voit qu'il y a malheureusement des lois qui sont faites, hein, on expulse. Il y avait des lois d'expulsion quand on ne payait pas des loyers ou quoi que ce soit. Maintenant, bah, le gouvernement peut expulser sur n'importe quel motif, en vrai. C'est bête à dire, mais voilà, il est à la rue, bon, on va l'expulser dans une autre ville. Voilà. Ben, malheureusement, les associations ne peuvent pas trop nous soutenir parce qu'ils ne peuvent pas être présents, comme il y en a beaucoup de fermés. Les maraudes, on va les interdire. Ça nous permettait au moins d'avoir un repas de temps en temps.
Voilà, je trouve ça scandaleux.
O społecznej czystce w Paryżu zrobiło się na tyle głośno, że z całej sprawy musiała się tłumaczyć sama minister sportu i Igrzysk Olimpijskich.
Il n'y a pas de nettoyage social parce que il n'y a pas que le maire d'Orléans, on a la défenseur des droits, Claire Hédon, qui a annoncé ouvrir une enquête pour savoir s'il y avait une éviction de l'espace public de personnes jugées indésirables.
Consenti par... Il n'y a pas de nettoyage social.
Donc il y a des associations, il y a des élus. Est-ce que ça vous inquiète, ce type d'enquête, ou vous dites qu'il n'y a absolument aucun problème?
Des opérations de ce type-là, elles sont menées régulièrement et je le redis, ça n'est pas dicté par l'agenda olympique et paralympique.
Fakty zdają się jednak podważać zapewnienia pani minister. Kolektyw Druga Strona Medalu uzyskał dostęp do wewnętrznej notatki sporządzonej w czerwcu przez podlegającą Ministerstwu Mieszkalnictwa Regionalną i Międzyresortową Dyrekcję Zakwaterowania i Mieszkalnictwa w podparyskim departamencie Seine-Saint-Denis. Notatka mówi wyraźnie o przygotowaniu we wszystkich departamentach paryskiego regionu specjalnych miejsc buforowych, zdolnych w razie potrzeby do szybkiego przyjęcia znaczącej liczby bezdomnych w okresie igrzysk. Notatka wyszczególnia 9 takich obiektów oraz kilka mieszkań mogących pomieścić łącznie ponad 700 osób.
Notatka nie pozostawia już złudzeń co do prawdziwych motywacji francuskich władz. W odpowiedzi prefektura regionu Paryża kładzie nacisk na swoje wysiłki w zapewnieniu dachu nad głową osobom potrzebującym oraz utworzeniu w ramach spuścizny igrzysk ponad 270 trwałych miejsc zakwaterowania przeznaczonych dla pozostałych jeszcze w Paryżu bezdomnych, ale wyłącznie tych najbardziej poszkodowanych przez ograniczenia ruchu wprowadzone w mieście w związku z igrzyskami. Jesteśmy jednak daleko od 7 tysięcy miejsc zakwaterowania w samym regionie Paryża, których domaga się dla bezdomnych druga strona medalu. Pytanie, co się stało z obietnicą igrzysk inkluzywnych i dostępnych dla wszystkich? Najwyraźniej nie dotyczyła ona bezdomnych. To tyle na dziś. Zapraszam na kolejne odcinki Kulis Igrzysk Paryż 2024.